Z Ewangelii według świętego Jana. Potem Jezus obchodził Galileę. Nie chciał bowiem chodzić po Judei, bo Żydzi zamierzali Go zabić, a zbliżało się żydowskie święto namiotów. Kiedy zaś bracia Jego udali się na święto, wówczas poszedł i On, jednakże nie jawnie, lecz skrycie. Niektórzy z mieszkańców Jerozolimy mówili: Czyż to nie jest ten, którego usiłują zabić? A oto jawnie przemawia i nic mu nie mówią. Czyżby zwierzchnicy naprawdę się przekonali, że On jest Mesjaszem? Przecież my wiemy, skąd On pochodzi. Natomiast gdy Mesjasz przyjdzie, nikt nie będzie wiedział, skąd jest. A Jezus, nauczając w świątyni, zawołał tymi słowami: I mnie znacie i wiecie, skąd jestem. Ja jednak nie przyszedłem sam z siebie, lecz prawdomówny jest ten, który mnie posłał, którego wy nie znacie. Ja go znam, bo, on, bo od niego jestem i on mnie posłał. Zamierzali więc go pojmać, jednakże nikt nie podniósł na niego ręki, ponieważ godzina jego jeszcze nie nadeszła. Fragment, nad którym się dzisiaj pochylamy, właśnie znajduje się w siódmym rozdziale Ewangelii według świętego Jana. Są to rozdziały siódmy i ósmy, które tworzą pewną całość, a ich punkt szczytowy zawarty jest w pytaniu: kim Ty jesteś? Chodzi oczywiście o Chrystusa. I odpowiedzi: ja jestem. Tekst objawia nam bardzo ważny temat, temat tożsamości osoby Jezusa. Widzimy pewien dialog, który znany biblista Silvano Fausti w komentarzu do tego fragmentu nazywa go koncertem symfonicznym, wielogłoskowym zmaganiem się między słowem, które objawia się jako źródło zbawienia, i nieśmiałą zgodą, wątpliwością i niewiarą słuchaczy. Jednak czas, jedność czasu, miejsca i akcji jest bardzo ścisła. Czas to święto namiotów, miejscem jest świątynia, a akcja to działanie słowa, które domaga się odpowiedzi.
Słowo przychodzi między swoich, ale swoi go nie przyjmują. Co więcej, starają się go pojmać, zabić. Proces Jezusa u Jana dokonuje się w czasie, gdy Słowo się objawia, a my realizujemy je, gdy je słuchamy. Po odejściu licznych uczniów Jezus przemierza Galileę, unikając Judei, gdyż chcą go zabić, co czytamy w wersecie pierwszym. Zbliża się święto namiotów. Łączy ono w sobie odniesienia do wędrówki przez pustynię, budowanie szałasów z gałęzi i dziękczynienie za plony ziemi. Jezus zbiera niewiarę także między swoimi, którzy nie akceptują Jego ukrycia. Prowokują Go, aby wstąpił do Jerozolimy celem objawienia się światu. Jezus odpowiada, że czas Jego objawienia jeszcze się nie wypełnił. Jego bracia, w cudzysłowie, uważają, że nadeszła właśnie pora, aby ujawnił się i osiągnął sukces. Myślą oni podobnie jak świat. Pragną Mesjasza chwalebnego i nie akceptują go jako tego, który daje swoje ciało za życie świata. Tymi braćmi jesteśmy my, chrześcijanie, którzy nie żyjemy jeszcze tym pokarmem, jaki otrzymujemy w Eucharystii. Nie akceptujemy Jego słabości jako siły, Jego ukrycia jako objawienia, Jego krzyża jako uwielbienia, Jego ciała, Syna Człowieczego, jako naszego ciała. Wobec Boga, który, który tak umiłował świat, że swy, Syna swego dał, aby każdy, kto w Niego wierzy, miał życie wieczne, w każdym z nas, tak jak w Piotrze, jest ziarno niewiary. Także i my usiłujemy zawładnąć nim i nagiąć go do naszych pragnień. Jeszcze dziś, po dwóch tysiącach lat, nie akceptujemy tajemnicy Jego ukrycia, która objawia Jego boską tożsamość. Marzymy ciągle, aby nadszedł moment triumfu światowego, ignorując, że Jego triumf nad światem to triumf miłości, która się wydaje.
I kończąc i podsumowując, zapraszam każdego z Was do takiej osobistej lektury tego tekstu, tego, co on w Was będzie wywoływał. Też do zadania sobie takiego pytania, czego pragnę? I zobaczenia też takiej różnicy między myślami Chrystusa a moimi myślami. Ja jako córka świętego Franciszka to pytanie mocno mi też towarzyszyło i towarzyszyło też świętemu Franciszkowi. Kim Ty jesteś, Panie, a kim jestem ja? Amen.